Kateryna Kałytko, ukraińska poetka, prozaiczka i tłumaczka. Miłość i wojna to dwa żywioły, które ścierają się w poezji Kateryny. W tym starciu pokój panuje wyłącznie w pokoju kochanków, a wolność rodzi się w słowach szeptanych do ucha najbliższej osobie. Przekład wierszy Aneta Kamińska.
I gdybyś zapytał mnie, jak to jest wracać ze spokojnego dnia w stan wojny, chciałabym opowiedzieć o swojej niekończącej się drodze. Jak siedem par ołowianych butów zdeptałam, trzy żelazne kije starłam na proch, a nieopodal rzeczki, tam gdzie jest wielka przetaina, widziałam, jak zginając długą, kolczastą szyję, chciwie pije wojna. I teraz dobrze wiem, jak ją zabić. Uderzeniem między piąty kręg a szósty. Tylko ważne, że to ma być jeden pewny ruch. A tak naprawdę trzy godziny drogi, auto przelatuje przez samochodowy punkt kontrolny, nad ranem chłopcy z nacgwardii zmarznięci palą pośród śniegów, nie mają siły żartować. I jakbym cała była otwartą dłonią, którą przecięto papierem. Co nowego powiedzieć ci o granicach i podziałach, kiedy zapytasz? Ale już zapytałeś, biorąc moją rękę w swoją, językiem dotykając przeciętej dłoni. Po prostu ostro rwie.
Kateryna Kałytko, finalistka Nagrody Literackiej Miasta Gdańska, Europejski Poeta Wolności.